Dzisiaj przeczytałem do końca. I na końcu
Ja jestem na... no, mufu.
Nie spoileruj, ja jeszcze nie
jest taki opis Telimeny, że...
Nie spoileruj!
przeczytałem.
A nie, jest opis Telimeny, który nie jest opisem, tylko powiedział, że żadne...
Na ósmej księdze.
Że nie da się opisać jego po prostu, wiesz. Tak miał już wyjebane w Telimene, <laughs> że nie chciał nic.
Tak już kurwa miał pierdolę, jakby Bigos opisałem na stronę A4, nie chcę mi się już kobiety opisywać.
<laughs>
Dwunastolatkę opisałem nawet, czternastolatkę, sorry.
On totalnie był pedofilem.
14-latką coś.
On musiał mieć chrapkę na Lolitkę, jakby nie masz bata, że nie.
<laughs>
A że nie było wtedy jeszcze kontaktu z Japonią takiego dobrego, to już klepnął swoją wersję.
Ciemna strona Mickiewicza, o której nie chciałeś wiedzieć.
No kurde.
Może i Słowacki lubił Wacki,
No.
<laughs>
ale Mickiewicz lubił deski.
Ale Mickiewicz był mangozjebem.
O nie.
<laughs> Poszliśmy w dwie strony z tym żartem.
Okej.
Chyba wolałbym być mangozjebem, aniżeli pedofilem. Ale to jakby spoko.
Czy ja wiem? Wiesz co, ja lubię, stary, ja lubię zwiedzać parafie, wiesz?
Czy to nie jest to samo? Samo?
Ja lubię zwiedzać parafie różne.
To jest trochę to samo, okej?
To nie jest to samo, Marcin.
To jest praktycznie to samo.
Nie, nie.
Obejrz sobie One Punch Mana.
Ale ma wiele podobieństwa.
To jest albo lubisz małe dzieci, albo lubisz małe dzieci.
W bajkach.
Narysowane. Jecia!
Nie, to jest...
Exactly, exactly. To jest to samo.
I wiesz, jaka jest wartość logiczna zdania, które przed chwilą powiedziałeś?
Wiesz co? To jest to
Zero.
To jest
samo,
Jest fałszywe.
tautologia.
to jest to samo, tylko że mangozjeby są zbyt nieśmiali.
Tautologia.
Żeby podejść do prawdziwych dzieci.
Tak.
Że...
<laughs> I tutaj ci powiem, że nieprawda. Bo ja jestem i mangozjedem, i podchodzę do prawdziwych
Nieprawda.
To
<laughs> dzieci.
Małe dzieci, do ciebie podchodzą małe
trelasz.
O!
dzieci, dobra?
<laughs> Na drugą stronę. Kubusiu, nie tak mocno!
Z przyczyn prawnych nie jestem pedofilem, nie mam jeszcze 18 lat, nie mogę być pedofilem. Nawet jakbym miał 18 lat, nie byłbym pedofilem. Po trzech razach się resetuje.
Tak? To jasne.
Ja pierdolę, podoba mi się ten team już.
A.
Brąz to tier czwarty.
Jak wejdziecie w Clash i Hub...
Nie, to ja jestem najlepszy. Przecież ja mam Silver 2.
No to mówię tier 0.
Tir, ale tir taki jeżdżący, że
A, dobra.
Nie, tier
Tak, no ciężarówka, ciężarówka
Ej,
poziom, jasne, tier.
0.
da się zmutować kogoś.
Na Discordzie? Jasne, ja mogę wyciszyć admina.
Weź go wyrzuć, wyrzuć go.
Kto, kogo? A bota? Czyli bot gra.
Nienawidzę was, by the way.
Przepraszam, żartowałem.
Znaczy, to było dosyć zabawne, nie ukrywam, ale fuck off.
Dobra. A ty gadałeś w ogóle do nas, czy tak po prostu wyszedłeś i miałeś takie a?
Tak, ja wyszedłem i potem prowadziłem mój monolog przez jeszcze jakieś 20 sekund.
Wszedłeś? Co jest?
No ja go waliłem go po prostu.
<laughs> Jezus Maria.
Byłem pewien, że bota wywaliłem.
Nie, to Karol był.
<laughs>
Ja się tak łatwo nie zamykam, Marcin. Nie pamiętasz?
Okej. Dobra. Bo bota mam wyciszonego do 1%, nie?
<laughs>
Grzyb.
Nie, nie, to znowu oni.
A dwa grzyby?
Nie!
Ej, grzyby!
Fuck. Fuck. To
To znowu
Czy to
jest ten team z poprzedniej tej.
oni!
Te same?
Timo, tak.
Te same?
Grzybi, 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 grzybi. O kurde. <laughs> Trzy platyny.
Grzybi! Andrzej Bogzima!
Trzy platyny są.
O kurde.
Have fun, Ciswoo tam na midy.
Dobra, ale Silver i Gold, to są robieni.
Mastery 62%, Wladimir 64%.
Nie, zostawmy Mastera, nie
Wiesz co, nie, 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 Zilana musi zbanować w Pajka, szczerze.
on wintuje tym Masteremi,
Ej!
O.
zostaw go.
Zbanujmy Zilana na.
Chwila, widzicie tego Joseph Thompsona?
No.
Na dole Ivern i Fiddlesticks. Co jest?
O kurde.
Wiesz co, losowość. Szczerze, da się wyciągnąć takie win ratio tego, tak losowo po prostu.
33 mecze. 33 mecze?
No.
To już reguła.
24 mecze.
Zobaczmy maestry może ich.
Nie, nie, 51 to już reguła.
21 mecze to jest sample size.
Maestria.
51 to był sample size.
21.
51.
We wszystkim się średnio ocenia po 21.
Minimum sample size.
Dawaj.
Kto on będzie im...
Pokazuję, że stówka w ogóle.
No to poszedł.
Ja.
No im.
Ja.
<laughs>
<laughs> On już mówi teraz, że będzie fidował.
We have one impostor Among Us.
Już teraz wiemy.
Wiesz co, wydaje mi się, że ta platynka 4 jest Hellface. Widziałem to.
Totalnie go porobię. Spoko. On pójdzie Yasuo.
To jest chill face. Nie umiesz po angielsku czytać? Nie jest hell, tylko chill.
A ja pisałem po polsku. Hellface.
Tylko banujemy mu Wladimira, bo na Wladimira się zasram.
No.
Księżunio Robak, o nie!
No nie!
A, to jest tęcza.
Nie!
To jest Junior Robak, nie!
Oni
Fuck!
O
Może to jest
wiedzą.
nie!
Oni
język Maja.
O nie!
wiedzą!
No ale trzeba mu napisać, że...
Napiszę na czacie potem w grze, jak tam opis bigosu na stronę A4.
Jak tam bigot w polowanku?
Księciu Robaczku. Jak na bigos po polowanku Robaku. Smakował?
Nie, on nie jadł przecież. Co jest, nie czytaliście?
A racja, nie, moment. Fuck.
Czytałem, ale jakby...
No i pałac Polaka. Sorry, jesteś na matwizie? Wyrąbane. 6 lektur w 2 tygodnie.
Nieważne, Chillface będzie szedł mida. Platynka 4 Mr. Accentio będzie szedł supporta.
Bardzo mi się podoba ten Hellface. Masz 60% na Sylasie.
Widzisz? Hellface Lamusie. Nie tylko ja tak czytam.
To gdzie ja gram?
To nie jest hellface jak chuj, to jest chill face. To jest długie i.
Gdzie ja gram w końcu? Na DKR znowu?
Joseph Thompson chyba idzie dżunglę.
Jak on spikuje tego Iverna, to ja wychodzę.
<laughs>
Ej, jakoś dziwnie mi się wydaje, że księżunio Robak coś udaje, bo ma za mało maestrii.
A widziałeś moje konto?
Księżunio Robak mówisz?
Nie no, ma 135 tysięcy, to sporo.
To nie, znaczy...
To jest silver, koleś.
A spojrz na mnie w ogóle, na nasz team i zobacz tego, na mnie. A nie, faktycznie mam sporo.
No ty masz 111.
Mam. Dlaczego ma 111? What do you mean ma 111?
To masz 138 tysięcy na sennie.
Okay?
Ale
Ale nie, to są poziomy maestrii.
Maestri.
To jest to, że aż...
Ale mam dużo.
A to nie jest możliwe przecież. Poczekaj, kolekcja. Faktycznie mam...
Elis niż Hecarima.
A Sylasa nie chcecie banować?
Leci na biało węgorz.
Zbanujemy,
Leci.
A,
mówiliśmy, nie słuchasz.
Ale wszyscy uważamy, ale wszyscy
dobra, to nie słucham was.
Ja uważam, ja zapisuję.
uważamy, ale jest dobrze.
Ja nie.
Ja zapisuję.
Ja bym wywalił Eliskę zamiast Hecarima.
Ja bym walił Marcina.
Dobra, siema.
Dwa.
<laughs> Nie, fuck!
Fuck, fuck.
Shit! Ej, wywalmy ich drużynę. Mam 5 banów, to jest idealnie.
O.
Jeżeli oni zjebią pierwszego bana, to jest easy.
To najpierw wywalamy księżunia Robaka.
<laughs>
Nie, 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 on ma zostać na koniec.
Robimy podwójne ruszenie na niego.
Tak, żeby...
I potem <laughs> robimy zajazd na robaka.
12.
Pierwszą musimy wygrać, to jest najważniejsze, a potem... Dobra, banujemy Kamehama.
Nie!
<laughs> Totalnie.
<laughs>
<laughs> Nie, no.
<laughs> Hail of Blades Spike'a.
Jezus Maria. I właśnie przegrałem nam grę.
Czego? Nie!
Jest gród sopliców i choreszków, tak?
Tak.
Tak.
Musimy na początku gry musimy ustalić, kto jest kim.
Jak czytałeś? <laughs>
Nie no, oni mają robaka, czyli oni są soplicami.
To napiszę hashtag team to Horeszków.
No tak.
Dobra, hashtag team choreszkowie?
Oreszków.
Horeszków. Mid, dobra, Kajo, co chcesz?
Nie!
Zeda?
Nie lepiej Pajka?
No kurwa, nie będę pikował junglera.
Pikuj dżunglera.
Pikuj junglera.
A nie miał Pajka, bo nie miał Pajka
O, co ja mogę zagrać?
Pajka, pajka
pikować?
Jona, Jona, pikuj mi Jona, pikuj mi Jona!
pikuj, pajka pikuj.
Jo, kurwa!
Dawaj Skarnera, dawaj Skarnera. <laughs>
Kuba!
Fuck you! Mam! O!
<laughs>
Ja pierdolę!
Czemu trolujemy, chłopaki?
Nie trolujemy!
Jony.
Ale się zesrałem.
<laughs>
A ty serio Tymionem?
Ta, on ogarnie ją.
Mhm.
On gra ostatnio Jon, no. Tak. Przygotowywał się <laughs> na World.
Okej. Na Worldsy.
Zbalansowane ścierwo.
To jak Delilia top.
Kurwa.
To może Kog'Mawera Max.
Ej, Kog'Maw Xerath mi się podoba.
Kog'Maw Xerath. Mówisz?
Aha, aha.
Ja nie wiem, słuchaj, mogę ci dać Lulu, Lulu Kog'Maw.
Ale nie rozumiesz, jak to działa, bo wtedy ty idziesz jako Kog'Mawem na supporta i idziesz też full AP. To jak ja. Tu nie chodzi o to, żeby jakoś <laughs> bardzo, wiesz, to miało sens. To właśnie ma, wiesz, dezorientować przeciwników.
<laughs> Oni potem armor i zobacz takie AP idziemy.
Nie, nie, nie.
Takie what do you mean AP?
Nie, nie
Na przykład mamy...
4 AD.
idźcie, nie idźcie Kog'Maw Xerath na ten bot. I wyrzućmy Vlada i <laughs> wyrzućmy Iverna, proszę.
Ej, nie mamy junglera jeszcze. Ivern leci.
Ja bym Eliskę wywalił.
Leci Ivern.
Kurde.
No dobra, wyrzućmy tą Eliskę. Ma rację trochę.
Kameham.
Chyba mój drugi raz gram Leoną,
Grasz
Co?
więc...
ostrożnie.
Nie.
Przegrywasz na Dariusa ogólnie.
My też gramy.
Przegrałem!
Więc nie fiduj, proszę.
Nie.
Głucha pało cisło.
Ja idę w supporta. Elo.
Aha, aha.
Kurwa mać. Myślałem, że zawartuję tego.
Tak, czyli ogólnie jakby podlegamy na tobie, Fiddle. Jesteś naszą jedyną szansą.
Nie słuchałem was, co robimy? Okej.
O, jest Ivern.
Ej, da się go wyrzucić z Discorda? Nie, on jest adminem.
Jest adminem.
Najgorzej.
Jest Ivern.
Sigala V. O nie, to jest Dunkmaster River! Co my zrobimy? On jest rudy!
Dunkmaster Riven? O mój Boże.
I Dunkmaster Darius.
O!
Marcin, czemu masz skina? Bylibyśmy no skill team comp.
Skin. No skill.
No skill.
Basically synonim.
Trochę pasuje, no.
<laughs> Trochę pasuje.
No skill, czekamy na late game, <laughs> Jona, Team Com.
<laughs> W sumie tak, jakby to jest tyle, co się dzieje.
Jibi.
Ej, to wypisz.
3, 4.
Tak. A nie wiem, co się dzieje. Ej, wardujcie, wardujcie. Patrz tu, my patrzymy tutaj. Boimy się ruszyć w ogóle wszyscy.
+1.
<laughs> Co to jest za choreszków z małej?
Kiedy jesteście ludźmi kultury, oni nie ogarniają, co się właśnie dzieje.
Ja jestem helikopterem, a nie człowiekiem kultury. Za kogo ty mnie masz?
Ja jestem syrenką.
Gratuluję.
Teraz uważaj, Max.
Uważam, uważam, nic.
Okej, teraz już jest okej.
Już żyjemy, żyjemy już.
Żyjemy.
Dobra, <laughs> ładny połk za pół HP.
Jej czy twój?
Obydwu.
Proszę zwardować.
Mój. Totalnie wygrałem tego trade'a.
Ona nie ma many, okej.
Stary, ja frizuję tą Tristaną, nie?
Ej, kto z nas ginie ogólnie pierwszy?
Co?
Robimy zakład, kto pierwszy zginie?
Ja.
Dobra.
Oczywiście, że ja.
Marcin.
A ja nie, bo jestem totalnym kozakiem.
<laughs>
No nie mają wizji, no to jest bullshit.
Powinniście być tak pewni siebie, jak Maciek w tym momencie, a nie.
No to ja jestem pewny siebie, mówię, że Marcin.
No właśnie, typy.
<laughs>
<laughs> Dobrze, jebać kanalię.
Dobry, dobry support!
Jebać kanalię.
Tak, no i fajnie. I free z Tristaną, siema.
Został z... To jest, to jest.
Jesteś chory, by the way, Marcin.
Ja jestem martwy prawie.
Wydaję 1600 golda. Easy, wydane. 1600 golda.
Drake wstaje. Muszę na tym być.
Czyli teraz robię prio. Zresetuj, Kuba.
Właśnie to robię, właśnie to robię.
O, patrz, co się dzieje.
Chciałem tylko staka z Dark Harvesta od niej.
Patrz tego tweeta.
Dobra, bo ta Casio też się cofnęła. Ej, weźcie z tego, spuszujcie trochę bota.
Tak.
No, bo ja idę na Drake'a.
Jakbyście mogli wizję zdobyć na rzece dolną stronę.
Ja to bym chciał wyjść tego bota, powiem ci szczerze, a nie bić się.
Ja sobie na razie tutaj dam wizję.
Patrz, patrz, gdzie jest ta linia, no przecież to jest chore.
Ty wiesz co, mogę spróbować wbić, jeżeli chcesz.
<laughs> Frizujesz jako Tristana.
On jest pojebany.
Jest.
Że jemu to wychodzi w ogóle.
Zabijamy ich?
O! No nie! Dobra, zginąłem.
O!
Zintowałeś, zintowałeś.
Max,
A jednak to Max?
Ja nie zlitowałem, tylko powiedziałeś, że wchodzisz, no to wchodzisz, no to wszedłem.
powiedziałeś, że kto nie zginie pierwszy?
No tak myślałem, że już weszli.
Dobra, Cassiopeia flash.
Powinien być bardziej agresywny.
Ale jestem prosty człowiek, powiedziałeś, że wchodzisz, no to wchodzę.
Ale ty go jebiesz tam na topie.
Po prostu idziemy stąd. Max, nie. Po prostu idziemy.
Co jest nie tak? Czemu Ornn jest taki?
Bo to jest Orn, zapomnieliśmy, że to jest Orn.
Czemu Ornn jest taki? O.
O
No, już nie jest
O, dobra.
nie!
taki.
Ale Marcin blisko byłeś. Tfu, Marcin.
Błażej.
Maciek.
Maciek.
Oj, przepraszam.
No dobrze jest.
No wbił, no nie wiem, no wbił ten level.
No dobra, unlucky. Nie intujmy jeść, okej.
Ale serio ładnie.
Klikasz najpierw lewym, potem prawym, no, tam gdzie jest.
Albo na przykład klikasz na mapie, żeby spojrzeć się na linię, po czym klikasz na ten.
To też się zapowiada w ten sposób. Właśnie w tym rzecz.
No nie mogę teraz.
A Rifta wziął, jasne.
Haha.
Co, ale już mama zrobiła ciasto?
Zostałem skasiopejowany.
Ale nie ma, żeby ciasto, dobra, to przerwa na ciasto.
Co?
Oj, przyszedł Ivern na mida.
Biegnę.
Nie wiem, czy on tutaj nie puści Herolda.
No i co mam tego?
Jak puści, to jest...
Puści Herolda, ja nie mogę go bronić.
Zabijamy go.
Albo jak zultujesz?
Wiesz co, stąd nie zultuję. Musiałbyś zultować odtąd.
No nie, dobra.
Nie no, stąd, stąd, stąd.
Jak możesz uciec, Max, to uciekaj, nie?
Nie zultuję, nie zultuję.
Jak nie możesz, to też uciekaj.
Chociaż...
A ja już żartowałem.
Łapię ich.
Ale uciekniesz?
Co?
O.
Ale to było zajebiste!
To było bardzo ładne, Kuba.
Jak to wyszło?
Brawo, chłopaki.
Mówiłem!
Nawet nie wiedziałem, że możesz za to zultować, jak to było cudowne. Nie ma... Drake, Drake!